Zauważyli Państwo być może, a ci, co mieszkają w porcie, pewnie to po prostu czują, że Nowy Port jest dzielnicą wyjątkową. To jest dzielnica, która ze względu na swoje położenie i na pewną izolację od innych dzielnic ma do dzisiaj, właściwie ma charakter osobnego miasteczka. Osobnego miasteczka wyposażonego we wszystko, co miasteczko powinno mieć. Tu jest szkoła, jest jedna szkoła, druga szkoła, był właśnie Dom Kultury, był kościół, kiedyś dwa kościoły, znaczy dwa kościoły są do dzisiaj, kiedyś były to dwa kościoły różnych wyznań. W każdym razie ten charakter, który do dzisiaj jeszcze jest obserwowalny, tego osobnego miasteczka, był znacznie bardziej widoczny w XIX wieku, kiedy ta izolacja była jeszcze większa. Jak się rozwijała komunikacja Nowego Portu z resztą świata, o tym Państwu za chwilę opowiem, ale myślę, że do dzisiaj się to jeszcze czuje, że Nowy Port jest troszeczkę osobny. Tutaj, gdzie stoimy, widać bardzo wyraźnie tą granicę. Nowy Port ograniczony jest oczywiście od wschodu i północy wodą, czyli Martwą Wisłą i kanałem portowym. Od zachodu odcinają go od reszty świata dość skutecznie tory kolejowe. No a od południa mamy ten bardzo szeroki pas ogródków działkowych, czyli Nowy Port, tak jak w XIX wieku był trochę osobny od reszty świata, tak do dzisiaj trochę osobny jest. Zatrzymaliśmy się tu, proszę Państwa, by pokazać Państwu cmentarz. Cmentarz, który obecnie jest komunalny, ale w ogóle to jest cmentarz katolicki. Czyli początkowo był cmentarzem katolickim. W 1883 roku został założony i w ten sposób zastąpił zamknięty wówczas stary cmentarz katolicki. Wiedzą Państwo, gdzie się znajdował stary cmentarz katolicki? Tam, gdzie Wiking, tak, tam, gdzie Wiking, ten cmentarz istniał, ten stary cmentarz katolicki istniał od 55 roku, 1800 oczywiście. I splantowany został, zlikwidowany został ostatecznie dopiero w roku 28 XX wieku i założono na jego miejscu park. Malutki parczek, który złośliwie nazywany był przez mieszkańców Nowego Portu Parkiem Kościanym, Knochenpark. Oczywiście być może zdarzało się tam, że ziemia jakąś kość wypluła. W każdym razie park na cmentarzu nazywany był Parkiem Kościanym. A ten cmentarz, który ja mam za sobą, a Państwo przed sobą, to jest cmentarz obecnie komunalny i tak jest od 45 roku, a wcześniej był to cmentarz katolicki związany oczywiście z parafią Świętej Jadwigi. Jesteśmy przy ulicy Parafialnej, czyli ulicy obecnie Księdza Góreckiego. Ta ulica kilkukrotnie zmieniała nazwę. W każdym razie jesteśmy przy tym ciągu, na którego drugim końcu stoi kościół Świętej Jadwigi. I to jest właśnie cmentarz parafialny, początkowo oczywiście cmentarz parafialny kościoła i parafii Świętej Jadwigi. I z osób, które na nim są pochowane, ciekawszych, przychodzi mi do głowy jedna przede wszystkim, mianowicie długoletni proboszcz parafii Świętej Jadwigi, ksiądz Jan Gustkowicz, który tu właśnie jest pochowany. Z Nowym Portem związana była większość jego życia. Był proboszczem przez chyba ze 40 lat.
48, tak? A przez resztę życia zresztą też tutaj mieszkał jako ksiądz rezydent. Zastanawiałem się, jaki wizerunek księdza Gustkowicza Państwu pokazać. Jest sporo tych wizerunków, chociażby każde zdjęcie komunijne od roku 48 aż po lata 80. Na każdym zdjęciu komunijnym ksiądz Gustkowicz występuje. No ale te zdjęcia są wszystkie mniej więcej takie same, a ja znalazłem zdjęcie księdza Gustkowicza w znacznie ciekawszej sytuacji. Proszę popatrzeć, ksiądz Gustkowicz to był człowiek, który się różnych rzeczy nie bał. To jest sytuacja, gdzie ksiądz Gustkowicz razem ze swoimi parafianami uprawia pływanie w Bałtyku zimą. Więc tego rodzaju był to człowiek. To był człowiek, który był znany ze swojego ascetyzmu wręcz. Podobno spał na desce, podobno był człowiekiem uważanym przez zbliżone do niego kręgi wręcz za świętego. Osobiście byłem świadkiem sytuacji, kiedy ksiądz Gustkowicz wypędzał diabła z kościoła. W pewnym momencie po prostu przerwał mszę, zawołał ministranta, ministrant przyniósł kropidło i ksiądz bez słowa przeszedł przez kościół, cały kościół poświęcił i równie bez słowa wrócił do prowadzenia mszy. I potem siostra na religii tłumaczyła, że ksiądz zobaczył diabła i musiał go wypędzić. No więc była to postać bardzo dla Nowego Portu ważna i bardzo długo z Nowym Portem związana, od 48 roku aż do śmierci w roku 90 chyba drugim. Teraz jest łatwo, proszę Państwa. Postawiono na dawnych cmentarzach w Gdańsku i bardzo słusznie i bardzo dobrze, że to zrobiono, takie właśnie tablice, które informują o tym, że coś, co podejrzewalibyśmy, że po prostu jest sobie parkiem, kiedyś było cmentarzem. Tak jest również w przypadku cmentarza ewangelickiego w Nowym Porcie, który jest, jak Państwo widzą na datach wypisanych na tym kamieniu, jest cmentarzem jednym w ogóle z najstarszych, które można pokazać w terenie w Gdańsku. Tu jest podana data około i słusznie, że około 1689. Cmentarz istniał już znacznie wcześniej, przynajmniej 20 lat wcześniej już widać go na mapach, a prawdopodobnie początek tego cmentarza to jest, może tak być, to jest tylko moje przypuszczenie, ale sądzę, że mógł powstać pierwsze pochówki w tej okolicy, mogły być związane z rokiem 1577 i bitwą, która tutaj się rozegrała, ale o tym za chwilę. Proszę Państwa, cmentarz ewangelicki funkcjonował jako cmentarz, początkowo jako cmentarz dla załogi tak zwanego Szańca Zachodniego. Szaniec Zachodni, wiedzą Państwo oczywiście, co to było. To było po nowoporckiej stronie, były to położone nowoporckie umocnienia twierdzy Wisłoujście, które się zmieniały w czasie i jak one się zmieniały, też sobie zaraz spróbujemy to przypomnieć i wyobrazić. W każdym razie początkowo był to właśnie cmentarz dla tej załogi.
Z czasem stał się cmentarzem komunalnym. Komunalnym dla całego Nowego Portu. Z niego korzystali wszyscy aż do roku 1855, czyli do momentu otwarcia tego małego, starego cmentarza katolickiego, późniejszego Parku Kościelnego. Potem od tego momentu był to już cmentarz wyłącznie ewangelicki, związany z parafią Wniebowstąpienia, czyli parafią dzisiejszego Kościoła Morskiego. Ten cmentarz został zamknięty po wojnie, został splantowany i został tutaj założony park nazywany Ogródkiem Jordanowskim. Do początku XIX wieku, właściwie do ostatnich lat XVIII wieku, tutaj było niewiele. Tutaj były ogrody, tutaj były pola, tutaj były pewne urządzenia rybackie, ale nic więcej. Oczywiście pomijając ogromne założenie Szańca Zachodniego. Więc tutaj nic nie było i dopiero zabór terenów po tej stronie Wisły przez króla pruskiego w 1772 roku otworzył tak naprawdę, przewrócił tą kartę, na której zaczęła się zapisywać historia Nowego Portu. Bo to właśnie król pruski, chcąc zmusić Gdańsk do uległości, bo jak Państwo wiedzą, Gdańsk się długo opierał tej pruskiej zachłanności, chcąc zmusić Gdańsk do uległości, zamierzał otoczyć go i zrobił to dokładnie, otoczyć go pierścieniem nowocześniejszych, malutkich początkowo, ale dużo nowocześniejszych, jeżeli chodzi o organizację osad, które złamałyby Gdańsk ekonomicznie. I Nowy Port w tym planie odgrywał bardzo ważną rolę, więc rozkwit Nowego Portu, właściwie jego narodziny i błyskawiczny rozkwit był związany z tym, że król pruski wytoczył Gdańskowi ekonomiczną wojnę. Nie, oczywiście nie tylko tutaj, ale między innymi w Nowym Porcie wytoczył Gdańskowi tą wojnę i tę wojnę wygrał oczywiście, a na tej wojnie zyskali oprócz pruskiego króla również niektórzy ludzie dla historii Nowego Portu bardzo ważni i teraz sobie właśnie pójdziemy poszukać siedzib tych ludzi z przełomu XVIII i XIX wieku. Chodźmy. Pruski król robił wszystko, żeby ludzie chcieli prowadzić interesy nie w Gdańsku, tylko w tych osadach podgdańskich. Dotyczyło to również Nowego Portu i w przypadku Nowego Portu chodziło oczywiście o handel morski. Tutaj błyskawicznie jedną z pierwszych inwestycji, jaką tutaj zrealizował Fryderyk Wielki zaraz po zagarnięciu tego terenu, było zbudowanie oczywiście urzędu celnego. Chodziło o to, żeby handel, czyli ten morski handel, morski transport płynący do Gdańska, do portu na Motławie, dodatkowo oclić, żeby zniechęcić kupców do pływania do Gdańska, ten Gdańsk ekonomicznie złamać. Natomiast jeżeli ktoś chciał prowadzić interesy morskie z pominięciem Gdańska, czyli na przykład od razu rozładowywać statki w Nowym Porcie i dopiero z Nowego Portu je gdzieś przewozić, mógł liczyć na wszystkie możliwe udogodnienia ze strony urzędników pruskich. Było to zrobione w bardzo prosty sposób, w ten sposób po prostu przestawało się opłacać wozić cokolwiek do Gdańska.
Oczywiście nie było mowy o tym, żeby w takiej działalności brali udział ci starzy kupcy, ten kupiecki establishment z Gdańska. W związku z czym pojawili się błyskawicznie nowi. Jak gdzieś jest nisza ekonomiczna, to ta nisza ekonomiczna zostaje wypełniona. Był między innymi pan, który się nazywał Matthias Broszke albo Broszki, który z zawodu był sztauerem, czyli mówiąc krótko targał worki na wyspie Spichrzów, worki ze zbożem. I ta sytuacja, te lata powiedzmy 70., 80. XVIII wieku spowodowały, że on się zorientował, że można zrobić interes życia i postanowił go zrobić. Pożyczył pieniądze, za te pieniądze kupił trochę drewna, trochę zboża. Sprzedał je tu w Nowym Porcie. To mu przyniosło już trochę więcej pieniędzy. Za to kupił następne drewno i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I w momencie, kiedy Gdańsk poddaje się królowi pruskiemu, czyli w ramach kolejnego rozbioru, Matthias Broszki jest już nieszanowanym, ale bardzo bogatym kupcem. Dlaczego nieszanowanym? Dlatego, że złamał wszystkie możliwe konwencje, jakie obowiązywały gdańskie kupiectwo. Po pierwsze, paktował z królem pruskim, prowadził interesy w takiej właśnie osadzie założonej przeciwko Gdańskowi, czyli wystąpił przeciwko Gdańskowi, wziął udział w tej ekonomicznej wojnie przeciwko Gdańskowi, a po drugie zrobił coś, co było w ogóle nie do pomyślenia dla kupca gdańskiego, czyli zajmował się wszystkim, co przynosiło dochody. Normalny kupiec w Gdańsku zajmował się zbożem i drewnem, no może czymś jeszcze, może jeszcze suknem, ale koniec. A Matthias Broszki zajmował się zbożem, drewnem, przerobem tego drewna, budowaniem domów na wynajem, otwieraniem karczm, sprzedawaniem w nich alkoholu oczywiście i tak dalej. Zajmował się po prostu wszystkim, co przynosiło dochód. To był, proszę Państwa, prawdopodobnie pierwszy gdański biznesmen. Wcześniej byli kupcy, a on był biznesmenem. I to była różnica, która plasowała go na wyżynach finansowych Gdańska i wystawiało go absolutnie poza nawias akceptacji dawnych elit. Ten człowiek czasami jest wspominany jako dobroczyńca Nowego Portu, co jest trochę śmieszne, bo rzeczywiście w Nowym Porcie zrobił dużo. 40 domów na 90. Na początku XIX wieku w Nowym Porcie było mniej więcej 90 domów, z czego 40 było własnością Matthiasa Broszkiego. Ale te domy nie były zbudowane dla ludzi, tylko były zbudowane po to, żeby je wynajmować. Droga, przy której stoimy, ciągnąca się w tamtą stronę, aż do Gdańska, została wybudowana przez Matthiasa Broszkiego i to mu właśnie jest najczęściej poczytywane jako ten wkład właśnie w rozwój Gdańska. Oczywiście jest to wkład niewątpliwy, ale nie mający nic wspólnego z filantropią. On tutaj miał place drzewne, on tutaj miał tartak swój, kawałek dalej położony, wiatrowy zresztą. On potrzebował dobrego dojazdu do Nowego Portu, a dobrego dojazdu do Nowego Portu nie było. Żadnego dojazdu do Nowego Portu, proszę Państwa, nie było. Do roku 1805 nie było drogi do Nowego Portu. Jedyny transport, jaki się odbywał, odbywał się drogą wodną. Więc on, budując tą drogę, na którą wydał 12 tysięcy talarów, suma, która jest podawana w różnych opracowaniach nieco bezrefleksyjnie jako właśnie ogromna, No bo to była kupa pieniędzy, nie można powiedzieć. W każdym razie on wydał te pieniądze po to, żeby mieć wygodny transport tutaj do tych swoich przedsięwzięć, bo sam mieszkał w Gdańsku, zresztą w Lwim Zamku, przy Długiej, bo go było stać. Więc zbudował to absolutnie dla siebie. Mało tego, twierdzenie, że Matthias Broschki był filantropem, to tak jakby twierdzić i że zbudował tą drogę dla ludzi, to tak jakby twierdzić, że autostrada płatna jest zbudowana dla ludzi i ci, co ją zbudowali, to są filantropi. Matthias Broschki pobierał myto za przejazd tą drogą, którą zbudował. Myto wynosiło 3 grosze od wozu. Przejazd pierwszą klasą parowcem z Gdańska do Nowego Portu, można powiedzieć, do Wisłoujścia, kosztował 1,5 srebrnego grosza. Więc były to ceny mniej więcej takie same. Oczywiście na wóz można było więcej towaru włożyć, no więc tego rzędu były to ceny. Więc to nie była żadna filantropia. Koszt, teraz jeszcze jak wygląda ten koszt tej drogi. 12 tysięcy talarów wydał na tą drogę. Była to droga stosunkowo tania, bo wykorzystał do jej budowy balast, który przywoziły statki. Natomiast dla porównania można powiedzieć tyle, że statek, pełnomorski statek żaglowiec w tym samym czasie kosztował jakieś 30-35 tysięcy. Czyli to był koszt połowy jednego żaglowca. No a droga ma, jakby nie patrzeć, mniej więcej 7 kilometrów. Także tak to wyglądało. Oprócz oczywiście tych wszystkich przedsięwzięć, które tutaj miał, które już wymieniłem, założył tutaj również browar. Bo browar Fischera, browar wiązany z rodziną Fischer, został założony przez rodzinę Broschki, właśnie przez Matthiasa Broschkiego i to był właśnie jeden z tych elementów jego działalności na wszystkich możliwych polach. Browar była to sprawa genialna, dlatego że browarnictwo gdańskie było w trudnej sytuacji. Przede wszystkim browarnictwo gdańskie było stare, używało bardzo archaicznych technologii, a on tutaj wprowadzał wszystkie możliwe najnowsze technologie, bo jego nie ograniczało nic. To był człowiek, który się przede wszystkim absolutnie nie przejmował, co o nim ludzie myślą. Jego interesowało tylko pomnażanie kapitału.